Krótki film o Górze Lodowej na temat Biblii. Właściwie nie tylko samej Biblii, ale także na temat okołobiblijne oraz apokryfy. Krótko mówiąc, chodzi o to, że większość góry lodowej znajduje się pod powierzchnią wody, a my widzimy tylko jej wierzchołek. W tego typu przedstawieniach chodzi o analogiczną sytuację. Większość ludzi w danym temacie kojarzy głównie tzw. wierzchołek góry lodowej. Jeśli jednak zanurzymy się głębiej, wówczas możemy poznać bardziej szczegółowe, specjalistyczne informacje na dany temat. Takie, które zna niewiele osób, czasami bardzo mroczne. Kolejne części góry lodowej są kategoryzowane w poziomy. Zacznijmy zatem od samej góry, gdzie jak widzicie znajdują się oczywiste informacje, które każdy kojarzy. Tutaj nie ma zbyt wiele do dodania. Bóg, Jezus, aniołowie, apostołowie, 10 przykazań, stworzenie świata. To są tematy dobrze znane każdemu, nawet jeśli ktoś nie czytał Biblii, w ogóle się tym nie interesuje. Drugi poziom wygląda bardzo podobnie. Mamy tutaj oczywistości takie jak Ewangelię czy Arka Noego. Do tego dochodzą znane biblijne postacie: Mojżesz, Abraham, Szatan oraz Adam i Ewa. Tak jak mówię, niemal każdy coś tam kojarzy na wymienione tematy. Zagłębimy się zatem w pierwszy podwodny poziom i zobaczmy, co tam się znajduje. Tutaj sprawy robią się już bardziej skomplikowane. Podejrzewam, że wiele osób kojarzy Arkę Przymierza, jednak jestem przekonany, że mało kto wie, co ten obiekt tak naprawdę potrafił. Jak wiemy, według biblijnych opisów Arka Przymierza służyła jako obiekt do komunikacji z Bogiem Jahwe na odległość, którego głos wydobywał się z nad przekładni nad Arką. Dodatkowo Arka Przymierza była bardzo niebezpieczna. Potrafiła zabić ludzi, którzy jej dotykali, lub też sprawić, że ci, którzy się do niej zbliżali, dostawali na ciałach guzy. Arka Przymierza potrafiła także dokonać rozdzielenia wód i pomóc w burzeniu murów Jerycha. Dalej mamy takie postacie ze Starego Testamentu jak Eliasz czy Melchizedek. Eliasz był prorokiem Boga Jahwe, który potrafił dokonywać cuda. Rozmnażał jedzenie, wskrzesił człowieka i rozdzielił wodę. Ostatecznie Eliasz został zabrany w tajemniczy sposób żywcem z ziemi do nieba na ognistym rydwanie przez Boga Jahwe. Z kolei Melchizedek to bardzo tajemnicza postać. W pewnym momencie, gdy Abraham powrócił po wygranej bitwie, powitał go nieznany Melchizedek, przedstawiony w Biblii jako król Salemu i kapłan Boga Eliona, do którego następnie przejdziemy. Melchizedek dał Abrahamowi chleb i wino i pobłogosławił go w imię Boga Eliona. Dalej mamy młodość Jezusa, o której Ewangelie nie podają praktycznie żadnych informacji. Nic nie wiadomo na temat tego, co Jezus właściwie robił pomiędzy 12 a około 30 rokiem życia. Można jedynie zgadywać, że pomagał w roli cieśli swojemu przybranemu ojcu Józefowi. Nie brakuje jednak bardziej oryginalnych teorii na temat tego, że Jezus mógł studiować wśród Eseńczyków lub też podróżować daleko za granicą. Temat długowiecznych ludzi omawiałem już wielokrotnie. Według Księgi Rodzaju pierwsi ludzie żyli po około 900 lat, od Adama aż do Noego. Dopiero po potopie długość życia zaczęła się skracać, a ludzie żyli coraz krócej.
Dalej mamy objawienie na górze Synaj, które moim zdaniem jest jednym z najbardziej fascynujących biblijnych wydarzeń, któremu również poświęciłem wiele odcinków. Wiele osób kojarzy coś tam, że Bóg Jahwe wstąpił na górę Synaj, by porozmawiać z Mojżeszem, między innymi by podarować mu 10 przykazań. Jednak mało kto zna zadziwiające szczegóły tego całego wydarzenia. Krótko mówiąc, Bóg Jahwe rozkazał zbudować ogrodzenie wokół góry i zakazał komukolwiek się tam zbliżać, bo inaczej ludzie stracą życie. Następnie przy ogłaszającym dźwięku zstąpił w ogniu na pokładzie czegoś, co zostało określone jako kawot, do czego zaraz przejdziemy. Kolejny temat to kontrowersyjny termin Elohim. Ten termin jest tłumaczony po polsku jako Bóg i w Starym Testamencie pojawia się ponad 2500 razy. Pod względem gramatycznym jest to jednak termin w liczbie mnogiej. Czasami towarzyszy mu czasownik w liczbie pojedynczej, a czasami w liczbie mnogiej. To zagadnienie jest skomplikowane. Generalnie mówiąc, rozumienie terminu zależy od kontekstu. Czasami termin Elohim odnosi się tylko do Boga Jahwe, a czasami do innych bogów, którzy również byli tytułowani jako Elohim. To prowadzi nas do kolejnego terminu z tego poziomu, Kemosz. Kemosz również był bogiem czczonym na terenie Bliskiego Wschodu w pobliżu Izraela około 3000 lat temu. Biblia wymienia wielu takich bogów określanych terminem Elohim. Nie tylko Kemosz, ale także m.in. Baal, Asztarte, Milkom. Co więcej, w Starym Testamencie czytamy nawet, jak król Salomon czcił tych bogów i zbudował im posągi. Jak to możliwe, skoro rzekomo Biblia ma opowiadać o istnieniu tylko jednego Boga Jahwe? Czyżby Izraelici uważali, że istnieli wówczas także inni bogowie Elohim? Wyjaśnienie jest takie, że pierwotnie Izraelici byli politeistami, a następnie monolatrystami. Akceptowali istnienie innych bogów Elohim. Jednak oddawali cześć tylko jednemu z tych bogów Elohim imieniem Jahwe. Przejdźmy teraz do czwartego poziomu. Mamy tutaj cztery związane ze sobą terminy. Księga Henocha, Giganci, Upadli Aniołowie oraz Nefilim. Biblijna Księga Rodzaju zawiera krótki fragment opisujący, jak przed potopem synowie Elohim zstąpili z nieba i brali sobie za żony córki człowiecze, które następnie rodziły im potomstwo. Tę historię bardziej szczegółowo opisuje apokryficzna Księga Henocha, zawierająca dzieje przedpotopowego patriarchy Henocha, który nigdy nie umarł, bo został zabrany za życia przez Elohim. Według Księgi Henocha synowie Elohim, postrzegani szerzej jako tzw. upadli aniołowie, zstąpili z nieba i podzielili z ludzkimi kobietami potomstwo określone jako Nefilim. Nefilim, dzieci upadłych aniołów i ludzkich kobiet, są często tłumaczeni jako giganci, choć fragment Księgi Rodzaju nie wskazuje na to, że byli wysokiego wzrostu. Historię o gigantach, istotach wysokiego wzrostu znajdujemy jednak w znacznie późniejszych biblijnych księgach, z czasów Mojżesza czy Dawida. Jeden z nich miał nawet posiadać po 6 palców.
Z kolei Ewangelia Piotra to apokryf z II wieku naszej ery, w którym znajdujemy intrygujący opis tego, jak jacyś mężowie, aniołowie zstępują z nieba, odsuwają kamień z grobu Jezusa, po czym wynoszą Jezusa, podtrzymując go. Szymon Mag to zaś czarnoksiężnik, który pojawia się w Nowym Testamencie, rzekomy cudotwórca i rywal Jezusa, który chciał kupić od apostołów dar udzielenia Ducha Świętego. Wojny Jahwe to odniesienie do niekończących się wojen, które Izraelici toczyli ze swoimi sąsiadami z rozkazu Boga Jahwe, który rozkazywał podbijać im sąsiednie terytoria. Co ciekawe, w Biblii pojawiają się odniesienia do tzw. Księgi Wojen Jahwe, która jednak nigdy nie została odnaleziona. Ostatnim elementem na tym poziomie jest z kolei enigmatyczny Psalm 82, opisujący zgromadzenie bogów Elohim. Przywódca mówi do Elohim, że wszyscy są synami Eliona, a dodatkowo, że są śmiertelni i wszyscy umrą. Zdaniem biblistów to jeden z wielu biblijnych fragmentów zaświadczających o istnieniu wielu bogów Elohim. Przejdźmy teraz do piątego poziomu. Gnostycyzm to zbiór idei systemów religijnych, które połączyły się pod koniec I wieku naszej ery. Te różne grupy kładły nacisk na osobistą wiedzę duchową, gnozę, ponad ortodoksyjne nauki, tradycje i autorytet instytucji religijnych. Gnostyczna kosmogonia ogólnie przedstawia rozróżnienie pomiędzy najwyższym ukrytym Bogiem, a złowrogim, mniejszym, fałszywym Bogiem Demiurgiem, który jest odpowiedzialny za stworzenie materialnego wszechświata. W związku z tym gnostycy uważali materialne istnienie za wadliwe lub złe. Uważali, że głównym elementem zbawienia jest bezpośrednia wiedza o ukrytym, prawdziwym Bogu. Dalej mamy cudowne zapłodnienie. Sytuację, w której na kartach Biblii kobiety zachodziły w ciążę w tajemniczy, cudowny sposób, a nie poprzez znane nam naturalne metody. Każdy z nas zna historię dziewicy Marii, która zaszła w ciążę po tym, jak odwiedził anioł Gabriel. Jednak Biblia opisuje także inne historie cudownego zapłodnienia. Elżbieta, matka Jana Chrzciciela, Sara, matka Izaaka, a także kobieta będąca matką Samsona. Wszystkie one zaszły w ciążę po tym, jak zostały odwiedzone przez aniołów lub samego Boga, będąc informowane o tym, że poczną dziecko. Apokalipsa Abrahama to z kolei mało znany apokryficzny tekst opisujący, jak Abraham zostaje zabrany do nieba przez dwóch aniołów w świecących strojach, którzy przenoszą go do świecącej siedziby Boga Jahwe w niebie. Idąc dalej, docieramy do źródła Q. Według biblistów oprócz czterech kanonicznych Ewangelii mógł istnieć także taki dokument, z którego korzystaliby autorzy Ewangelii według świętego Mateusza i Łukasza. Źródło Q mogłoby posiadać narratywną formę lub być zbiorem wypowiedzi Jezusa. Źródło Q nigdy jednak nie zostało odnalezione.
Dalej mamy do czynienia z Gwiazdą Betlejemską. Obiekt oczywiście powszechnie znany, jednak niewiele osób zadało sobie trud, aby odczytać Ewangelię według świętego Mateusza, według której ta tak zwana gwiazda prowadziła mędrców ze wschodu w konkretne miejsce, świecąc na niebie, po czym zatrzymała się nad konkretnym miejscem, w którym znajdował się mały Jezus. Ostatnim elementem tego poziomu jest tak zwany anioł niszczyciel. Anioł zsyłany przez Boga Jahwe do zabijania ludzi. Na kartach Starego Testamentu anioł niszczyciel zabijał z polecenia Jahwe pierworodnych synów egipskich. Zabił także Izraelitów za to, że król Dawid przeprowadził spis powszechny. A poza tym pozbawił życia 185 tysięcy Asyrian podczas oblężenia Jerozolimy przez wojska Sennacheryba. Przejdźmy zatem do szóstego poziomu. Limit 120 lat. Jeśli kiedyś zastanowicie się nad tym, dlaczego żyjemy tak krótko, to Biblia podaje klarowną odpowiedź. Tak zarządził Bóg Jahwe, który zdecydował, że człowiek nie powinien być długowieczny, ustalając mu granicę życia wynoszącą dokładnie 120 lat. Podróże do nieba to z kolei zbiorczy termin dotyczący osobliwej sytuacji, w której różni wybrani ludzie zostali zabrani do nieba, do boskiej siedziby. Takimi ludźmi byli wspomniani wcześniej Eliasz, Henoch i Abraham, ale według apokryfów także Adam i Izajasz, a według Nowego Testamentu sam Jezus. To, co jest w tym osobliwe, to fakt, że ci ludzie dosłownie wznosili się do nieba, do fizycznego obszaru ponad chmurami. Cheruby to z kolei niebiańskie istoty związane z Bogiem Jahwe, choć niekoniecznie mowa tutaj o aniołach. Cheruby prawdopodobnie były określeniem na coś o różnych funkcjach. Po tym jak Adam i Ewa zostali wygnani z raju, wejście do ogrodu Eden strzegły cheruby wyposażone w połyskujące miecze. Cheruby miały się także znajdować na Arce Przymierza. Sam Bóg Jahwe miał zasiadać na cherubach. Urim i Tumim to tajemnicze obiekty, które służyły do objawiania Bożych wyroków. Opisy tych obiektów są tak mgliste, że nie jest pewne, jak właściwie wyglądały. Najwyraźniej były związane z efodem i kamieniami przyczepionymi do szaty arcykapłana. Bóg Jahwe miał komunikować swoją wolę przez Urim i Tumim. Szamir to z kolei dziwaczny obiekt, którego według pozabiblijnych legend król Salomon miał użyć do budowy świątyni jerozolimskiej. Szamir miał moc przecinania lub rozbijania kamieni. Kamienne bloki były pokazywane Szamirowi, który następnie przecinał je na pół. Podążając tą linią logiczną, wszystko, co musi być pokazane, musi mieć oczy, aby zobaczyć. Wcześniej uczeni rabiniczni opisywali Szamir niemal jako żywą istotę małego robaka. Inne wczesne źródła opisują go jednak jako zielony kamień. Szamir idealnie przecinał kamienne bloki swoim spojrzeniem. Czym właściwie był Szamir?
Następne dwa obiekty są ze sobą powiązane. Ofanim to enigmatyczne koła towarzyszące tronowi Bożemu. Ofanim są postrzegane jako forma niebiańskich istot. W Biblii opisał je prorok Ezechiel, zaznaczając, że widział koło w środku koła wewnątrz pełno oczu. Te koła Ofanim stanowiły podstawę boskiego rydwanu, na którym Bóg Jahwe poruszał się w powietrzu. Ten rydwan to ostatni element szóstego poziomu. W Biblii jest określony jako kawod, a w apokryfach jako merkaba. Termin kawod w naszych tłumaczeniach występuje jako chwała. Tak jak w przypadku Elohim, wszystko jednak zależy od kontekstu. W niektórych fragmentach, wtedy gdy Bóg Jahwe porusza się w powietrzu, czytamy, że poruszał się na swojej chwale, czyli na rzeczonym kawodzie. Ten kawod składał się z wspomnianych kół Ofanim, nad którymi znajdował się z kolei rdzeń rydwanu, opisany jako coś, co miało wygląd szafiru, a kształt tronu, na którym wewnątrz siedział sam Bóg Jahwe. Kawod został opisany m.in. w Księdze Ezechiela, Księdze Wyjścia oraz Psalmach. Kawod promieniował jasnym światłem, posiadał szumiące skrzydła, a unosząc się z ziemi powodował gwałtowny huk. Dochodzimy zatem do przedostatniego, siódmego poziomu, na którym zaczyna się robić coraz mroczniej. Pierwsze pojęcie to ciało Jahwe, które pozostaje osnute mrokiem tajemnicy. Pomimo tego, że wiele osób wyobraża sobie Boga jako istotę bezcielesną, tak też z opisów Biblii oraz apokryfów wynika, że Jahwe miał humanoidalne ciało. Nogi, ręce, korpus oraz głowę. Jahwe nie miał jednak zamiaru pokazać ludziom swojej twarzy, co wyraźnie zaznaczy w słynnym dialogu z Mojżeszem. Postać Jahwe emitowała także ogromne światło. Jahwe zabraniał ludziom zbliżać się do niego i pozwalał na to jedynie tym, którzy wcześniej odpowiednio się odkazili. Z kolei zapach palonego tłuszczu to mroczna biblijna historia, o której niestety większość ludzi nigdy nie słyszała. Krótko mówiąc, Jahwe rozkazywał Izraelitom zabijać zwierzęta, po czym spalać ich ciała na ołtarzu w taki sposób, aby wydobywał się z nich dym, zwłaszcza dym spalonego tłuszczu, który Jahwe uznał za kojący, uspokajający, wyciszający. Choć wydaje się to nieprawdopodobne, tak też biblijne opisy są tutaj do bólu klarowne. Bóg Jahwe domagał się ofiar ze zwierząt, aby poczuć zapach palonego tłuszczu. Jaldabaot to z kolei gnostycki termin określający złowrogiego, fałszywego, materialnego boga Demiurga. Według gnostyków Jaldabaot to zła istota, która stworzyła materialny świat i ogłosiła się jedynym bogiem, więżąc i oszukując nieświadomych niczego ludzi. Gnostycy utożsamili Jaldabaota właśnie z Bogiem Starego Testamentu, Bogiem Jahwe. Gnostycy twierdzą, że istnieje rozróżnienie pomiędzy złym Jaldabaotem a prawdziwym Bogiem, który pozostaje nieodgadniony.
Psalm 24 to zaś interesujący psalm, opisujący to, że do Jahwe należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat oraz jego mieszkańcy. Ten psalm opisuje również sytuację, w której Bóg Jahwe, poruszający się swoim kawodem, uroczyście wkracza do świątyni przez specjalne podwoje drzwi. Fałszywi prorocy to z kolei termin użyty przez Jezusa. Jezus ostrzegał, że na końcu czasu powstaną fałszywi prorocy. Zdaniem Jezusa ci fałszywi prorocy wprowadzą wiele osób w błąd. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i działać będą wielkie znaki i cuda, by w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. Kogo właściwie Jezus miał tutaj na myśli? Kolejny termin to obraz Elohim. Według Księgi Rodzaju ludzie zostali stworzeni na celem Elohim, czyli na obraz, podobieństwo Elohim. To zdanie pozostaje przedmiotem wielu spekulacji względem tego, co tak naprawdę autor miał tutaj na myśli. Zwykle wyjaśnienie jest takie, że chodzi tutaj po prostu o jakiegoś rodzaju duchowe podobieństwo do Boga. Jednak, czy aby na pewno? Królestwo Niebieskie to z kolei termin, który był często używany przez Jezusa. Jezus wskazywał, że królestwo moje nie jest z tego świata, dodając także rychłe nadejście Królestwa Bożego. Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, co właściwie Jezus miał tutaj na myśli? Gdzie właściwie znajduje się to królestwo? Ostatnim elementem siódmego poziomu jest tak zwany wielki ucisk. To ma być najtrudniejszy okres w historii ludzkości. Jezus, pytany przez apostołów o to, jaki będzie znak jego przyjścia i końca świata, stwierdził, że powstanie naród przeciw narodowi i dojdzie do wojen, katastrof, głodu, zarazy oraz trzęsień ziemi. Nikt nie będzie jednak znał dnia ani godziny. Przejdźmy teraz do ostatniego, ósmego poziomu. Elion to określenie tłumaczone jako najwyższy. Jak pamiętamy z dawnego filmu, Elion został opisany w Księdze Powtórzonego Prawa jako Bóg, który przydzielał różne narody różnym synom Elohim, a Jahwe otrzymał w przydziale lud Jakuba, czyli Izraelitów, którym przewodniczył jako Bóg opiekuńczy. To sugeruje, że Jahwe był Bogiem podległym Elionowi, a biblista Mark Smith sugeruje nawet, że Jahwe był jednym z jego synów. Istnieje wiele dyskusji na temat postaci Eliona. Prawdopodobnie był to faktyczny przywódca, ojciec wszystkich bogów Elohim, najwyższy pierwotny Bóg, dokładnie tak jak w religii kananejskiej. Elion praktycznie w ogóle nie pojawia się na kartach Biblii, jest bogiem wycofanym i bardzo tajemniczym.
Dalej mamy słowo bara. Pierwsze zdanie z Biblii brzmi Bereshit bara Elohim et hashamaim vet haaretz, które jest tłumaczone jako na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Co jednak ciekawe, o czym mało kto wie, istnieją pewni bibliści oraz tłumacze, którzy wskazują, że czasownik bara jest zwykle tłumaczony jako stworzyć, rozumiany jako stworzyć coś z niczego. W rzeczywistości wcale tego nie oznacza i to słowo nie powinno być tak tłumaczone. Zamiast tego bara miałby bowiem oznaczać oddzielić, przestrzennie oddzielić, uformować, odciąć, tworzyć przez usuwanie lub też interweniować w celu zmiany zaistniałej sytuacji. To na tyle istotne, że gdyby przyjąć takie tłumaczenie, wówczas w Biblii nie byłoby żadnego Boga Stwórcy, ponieważ ziemia już istniałaby w jakiejś formie przed pojawieniem się Elohim. Dokładne tłumaczenie jest niejasne, mroczne, jednak ta informacja zasługuje na to, by znaleźć się na ostatnim poziomie. Jezus ostrzegał, że jego powtórne przyjście będą poprzedzały znaki na niebie. W końcu na niebie ukaże się znak Syna Człowieczego i wszystkie narody ziemi zobaczą go przychodzącego na obłokach niebieskich z wielką mocą i chwałą. W tak zwanych czasach ostatecznych na ziemi zapanuje chaos i zniszczenie z powodu złowrogich sił. Świat zostanie opanowany przez zagadkową bestię. Apokalipsa według świętego Jana podaje, że liczba bestii to 666. Liczba to bowiem człowieka. Tu jest potrzebna mądrość. Kto ma rozum, niech liczbę bestii przeliczy. Liczba to bowiem człowieka. A liczba jego 666. Zastanowicie się kiedyś nad tym, o co tutaj właściwie chodzi? Liczba to bowiem człowieka. Czy chodzi tutaj o człowieka, czy też może chodzi tutaj o ludzi? Apokalipsa według świętego Jana opisuje także, że w tak zwanych czasach ostatecznych dojdzie do wielkiego sądu ostatecznego. Podczas wielkiego sądu dojdzie do rozdzielenia sprawiedliwych od niesprawiedliwych. Apokalipsa opisuje także, że dokładnie 144 tysiące ludzi zostanie specjalnie opieczętowanych na czole. W czasach ostatecznych wypuszczona zostanie szarańcza, która będzie czyniła szkody tym ludziom, którzy nie będą mieli pieczęci Boga na czołach. Jednak czy według Apokalipsy podczas końca świata uratowanych zostanie tylko tych 144 tysiące osób? Opieczętowanymi mają być ludzie z wszystkich pokoleń synów Izraela. Zdaniem biblistów Apokalipsa w żaden sposób nie przedstawia tego tak, że tylko ci ludzie mają zostać uratowani. Czytamy także o wielkim tłumie, którego nie sposób policzyć. Zmarli mają zostać wskrzeszeni w nowym fizycznym ciele. Jeśli się ktoś nie znajdzie zapisany w specjalnej księdze życia, zostanie na zawsze wyrzucony do jeziora ognia.
Z kolei Nowa Jerozolima lub też Niebiańska Jerozolima to określenie dotyczące sytuacji opisanej w Apokalipsie według świętego Jana. Czytamy tam, że w czasach ostatecznych, po tym gdy siły zła zostaną pokonane, z nieba na ziemię zstąpi wielkie miasto Boga, Nowa Jerozolima. To miasto Boga będzie w kształcie sześcianu o długości boku ponad 2000 kilometrów. Tak zatem z grubsza wygląda biblijna góra lodowa, którą przygotowałem. Jeśli bardziej zagłębimy się w kwestie Biblii oraz apokryfów, to odkryjemy fascynujące i mroczne informacje na temat Boga, a raczej różnych bogów, na temat różnych tajemniczych obiektów, dziwnych aniołów, rytuałów, wydarzeń oraz proroctw. Przeciętni zjadacze chleba znajdują się na dwóch pierwszych poziomach. Obecnie na kanale jesteśmy gdzieś pomiędzy szóstym a siódmym poziomem. Sam jestem z kolei na dziewiątym poziomie, o którego zawartości nawet nie śmiem głośno publicznie wspominać. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.